Dobrze, dobrze, trzymaj, trzymaj! Dobrze, dobrze! O, więcej, więcej! Dobrze, gazu, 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 gazu! Gazu, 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 gazu! O, nie! Dobrze! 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 Iza Drifting 2. Dałem trochę rad, bo jestem profesjonalnym drifterem. Uwaga. Dobrze, zaraz mnie przejedzie. Dobrze, dobrze, dobrze. O kurde. Dobrze leci, leci bokiem stara. Dobrze, dobrze. Dobrze. Pali sprzęgło troszkę. Dobrze. No i spin. Nic się nie dzieje. I gazu. O. Spin. No i gazu, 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 gazu. Tak jest. Tak jest. Dobrze. Za dużo gazu. Było to widać. Dobrze jest. No to w tym roku na izdebki i zastartuję. Pokaż widzom. Jak jest. O.